Dzisiaj o gestach i słowach
Miłości.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witajcie.
Bardzo się cieszymy, że możemy z Wami
Kontynuować temat.
o sakramencie małżeństwa. Ostatnio było tak, że rozmawialiśmy o ślubie w kościele i o tym, z czego on się składa. Ale ten ślub w kościele to jest tylko jeden z trzech elementów sakramentu małżeństwa. Dzisiaj mamy drugi element, gesty i słowa miłości. I to jest taka przestrzeń, która dotyczy trochę czucia i trochę doświadczenia kochania. Już mówimy, o co chodzi. Sakrament małżeństwa domaga się tego, że my będziemy dbali o to, żeby gesty i słowa miłości trwały przez całe życie nasze małżeńskie.
Mamy to wpisane w siebie, że potrzebujemy okazywania miłości, ale też potrzebujemy przyjmowania miłości.
Najpiękniejsze w tej części sakramentu jest to, że my musimy się tego uczyć. Dlaczego? Dlatego, że posiadamy i rozmawiamy ze sobą właśnie w miłości w zupełnie różnych językach. Bardzo rzadko się zdarza, że spotkamy się i już umiemy swoje języki miłości. Posługujemy się takim terminem języki miłości, dlatego że odwołujemy się do pewnej książki, która nam bardzo pomaga, Gary'ego Chapmana, 5 języków miłości. I jak ktoś będzie chciał szerzej zgłębić te zagadnienia, to odwołujemy, bo to jest bardzo ciekawe zagadnienie, które pomaga doświadczać miłości właśnie w małżeństwie. Pierwszy język miłości to jest język akceptacji. Innymi słowy, afirmujące słowa, tak się to nazywa. Każdy moment, kiedy mówimy sobie nawzajem, jesteś cudowny, jesteś cudowna, super to zrobiłaś, kocham cię, tęsknię za tobą.
Kocham cię, jesteś dla mnie ważny, ważna.
Wszystko, co słownie przekonuje nas o miłości, czyli komplementy, chwalenie, docenianie drugiej osoby, również w towarzystwie innych.
W ogóle każde ciepłe słowo, które wypowiadamy w kierunku swojego współmałżonka albo o naszym współmałżonku, właśnie należy do tego języka.
Drugi język miłości, wspólne jakościowe spędzanie czasu, przestrzeń dobra. To są takie miejsca, które sobie znajdujemy w małżeństwie jako przestrzenie wspólne i zajmujemy się czymś razem. Chodzimy na wycieczki, na tańce, na spacery, do restauracji, jeździmy na nartach, czyli bardzo jakościowe spędzanie czasu, ale jakby razem, tak?
Chociaż nie wystarczy, że jesteśmy obok siebie, bo można spędzać czas razem, ale nie być ze sobą. Bo rozumiemy w tym języku miłości to, że ja jestem w 100% dla drugiej osoby, czyli uważne słuchanie, spędzanie czasu, jak gdyby tak wysokojakościowe rozmowy, opowiadanie o sobie, mówienie o swoich pragnieniach, marzeniach. Trzeci język
To są właśnie podarunki. Wydawałoby się, że nie ma człowieka, który nie lubi dostawać prezentów, ale może tak być, że ktoś bardziej to lubi, a ktoś po prostu nie przykłada aż takiej wagi do tego. Dlatego podarunki to jest taki język, który pozwala nam po prostu obdarowywać zarówno jakimiś przedmiotami, ale też czasami sobą samym. Wymaga dużo od nas też takiegoś wysiłku, aby taki podarunek znaleźć. Sami zresztą wiemy, jak przychodzą jakieś święta, uroczystości, jak trudno nam znaleźć odpowiedni prezent dla drugiej osoby. Dlatego też w takim obdarowywaniu siebie, czy przedmiotami, czy też samą swoją obecnością, sobą samym, jakimś swoim wsparciem, przemawiamy do współmałżonka takim właśnie językiem. Może to jest język Twój, może warto sobie to przeanalizować, czy czegoś takiego potrzebujesz bardziej niż innych języków, albo Twój współmałżonek. Czwartym takim właśnie językiem miłości to jest po prostu pomaganie. Zwykłe, proste pomaganie, takie tak zwane służebne czyny. I one mogą mieć różne zakresy, bo to może być wspieranie kogoś w jakichś tam działaniach, ale może być czasami zastępowanie kogoś. Może być tak, że widzimy zmęczenie swojego współmałżonka, jakąś chorobę i sami z siebie wychodzimy z taką inicjatywą wsparcia, pomocy, jakby wykonania jakiegoś zadania za tego współmałżonka. Bardzo istotne jest w tym pomaganiu, aby to wynikało z naszego, jakby z naszej potrzeby serca, że robimy to z pewnej dobroci, która w nas jest, takiego pragnienia uczynienia czegoś dobrego, ale nie dlatego tylko, że no już muszę, nie chce mi się, ale muszę, nie?
i piąty język, język dotyku, czyli seksualny i nieseksualny dotyk. Są osoby wśród nas, które się wtedy czują najbardziej kochane, kiedy są dotykane, miziane, masowane, nie?
Przytulane, całowane. To są różne takie języki, które są takie naprzemienne i mają różny wydźwięk.
Przytulane, tak.
Czasami wystarczy nawet trzymanie czyjejś dłoni, jakieś poklepanie, przytulenie i one już są jakimś wyrazem miłości w stosunku do tej osoby.
Kluczowe w językach miłości jest to, Żeby je dobrze określić, to znaczy, żeby ze sobą pogadać, który język jest dla ciebie najbardziej zrozumiały, przyjemny, w którym języku najbardziej rozczytujesz moją miłość jakby do siebie. I jest pewnego rodzaju trud, bo my tak naprawdę mamy jeden dominujący język, jeden jakiś pomocniczy, innych musimy się tak naprawdę nauczyć. I właśnie sakrament małżeństwa trochę tego wymaga, żeby on był jakby owocny. To ja właśnie w gestach i słowach miłości będę się uczył tego drugiego języka, żeby moja żona, żeby mój mąż jakby mógł poczuć, że jest kochany, nie? Że to jest mega istotne, że Bóg daje nam jakby doświadczenie sakramentu małżeństwa, żeby nas przekonywać właśnie o tej miłości.
Tak się składa, że jest taki hymn o miłości napisany przez świętego Pawła w pierwszym liście do Koryntian w 13 rozdziale. I on rozpoczyna się troszkę takimi słowami, że gdybym mówił językami ludzi i aniołów,
A miłości bym nie miał.
No właśnie, to kim bym był. Kolejne jakby słowa mówią o tym, jakie cechy ta miłość posiada, że miłość jest cierpliwa, łaskawa, miłość
nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie pamięta złego.
nie unosi się gniewem,
I my jak się przypatrujemy w tych słowach, to co widzimy? Że wszystkiego nam brakuje.
No nie domagamy.
Że nie domagamy.
Nie jest to możliwe, abyśmy byli takimi ludźmi, jeżeli wcześniej tej miłości nie otrzymaliśmy, bo takie są słowa, że a miłości bym nie miał. Więc żeby ją mieć, to trzeba ją wcześniej otrzymać. I wtedy przychodzi ta łatwość bycia cierpliwym, bycia hojnym, przebaczania, niepamiętania złego. Że wtedy to już nie do końca to jest w naszej mocy, ale tej mocy, tej miłości, którą doświadczamy no przede wszystkim od Pana Boga. Albo przez drugiego człowieka.
Czyli jak widzisz trud w okazywaniu miłości, w słowach miłości, w niepamiętaniu złego, to jest pewnego rodzaju bardzo dobra droga, żeby się zanurzać w słowo, na przykład tego hymnu, nie? Żeby dawać Bogu się przekonywać o tym, jaki On jest w tej miłości do ciebie i do mnie. Pozwól się ukochać, a łatwiej ci będzie kochać współmałżonka.
Tyle na dzisiaj.
No, zachęcamy Was do tego, żebyście porozmawiali sobie o tym, jakim językiem tak, posługujecie się, albo chcecie, żeby tak, chcecie otrzymywać i tą miłość i może się okazać, że się myliliście do tej pory a może jest tak, że właśnie bardzo dobrze odczytaliście wszystko.
Miłości nadajecie.
Jeżeli macie trudność samemu w odczytaniu, to może warto się zapytać wprost swojego męża, swoją żonę. Jak ty?
Kiedy się czujesz kochana?
Tak.
Kiedy się czujesz kochany? Okej. Czyli mamy ślub w kościele przerobiony, gesty i słowa miłości. Mamy już 2/3 sakramentu w kolejnym odcinku. Akt.
Będzie akt małżeński.
Kiedy jest aktem? Do zobaczenia. Shalom, shalom.
Do zobaczenia.